Okej, słuchajcie, wybaczcie <laughs> mój nieogar, ale jest y, sprawa od dzisiaj, czyli od niedzieli. Em, Do zakończenia będą się pojawiać odcinki z nowej serii. Nową serią jest y, D L C. Fa- Fabularne D L C do Dishonored nazywa się The Knife of Dunwall. Mm, Opowiada ono historię zabójcy, zabójcy, który zabił królową, czy tam księżną, o co został posądzony Corvo. Już dzisiaj nagrałem pierwsze trzy odcinki, dzisiaj, czyli w sobotę, kiedy to nagrywam, jak widzicie, jest ciemno, tak? A to dopiero jest opublikowane rano, więc y, tak, więc dzisiaj będzie pierwszy odcinek i one będą nie, strasznie nieregularnie. Jeśli chcecie wiedzieć, kiedy się będą pojawiać odcinki z tej serii, e, lajkujcie mojego Facebooka, jest też link w opisie. E, lajkujcie mojego Facebooka tam codziennie rano, czy tam jakoś po południu. Co najmniej dwie godziny przed, przed, przed jakimkolwiek filmem są, e, jest pl- plan dnia opublikowany, czyli o której godzinie, co, kiedy, jak i po co, na co. Oraz są też na Facebooku linki do materiałów, gdybyście na YouTubie przeoczyli, więc jeszcze raz lajkujcie Facebooka i zaczynamy serię z D L C do Dishonored. Tyle, więc trzymajcie się ciepło, pa pa.